Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z Lucky's Tale na PlayStation V R. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie poziom pod tytułem Time Worn Temple. E, zrobiliśmy sobie na time triala na minutę i trzydzieści sześć sekund, aż sekunda em, nadrobiona. No i oczywiście story mode, prezent oraz czerwone monety. No i zaczynamy sobie Puzzling Passages. Um, aha. Nara. Nara. No i co teraz? A. Już widzę, jak z tego robią time triala. E, nie dostałem. O, tu jeszcze jedno. E, okej. Żonę duo. Go zabiło. Żonę duo. No powiem wam tak, troszeczkę dziwny będzie ten poziom, jak trzeba będzie go robić na time trialu.
Co ja zrobiłem? Aha, czyli tej rośliny nie trzeba pokonywać, dobrze wiedzieć. Eee, aha. Czekajcie. O, i mam prezencik. Za to. Mój mokry sen w tym poziomie, żeby nie było wrogów. Okej, tutaj tak powoli trzeba będzie zdobywać pewnie te tarcze. O, tu jest kolejna. O, i tu jest jeszcze kolejna. Trzeba się trochę nagimnastykować.
O. Kurde. A zresztą. Niech to opadnie najniżej, jak tylko będzie mogło. Byle nie do wody przed samym końcem. No i dobra, może być. Nie ogarnąłem, że może być na górze. Ale krótki ten poziom był. sześć minut. Dobra, dostanę teraz złote trofeum za to. <laughs> Patrzcie. Super. W minutę mam to przejść.
Come on.
Ej, wy jesteście chorzy. <laughs> Ej, nie, to jest naprawdę żart. Może bym miał już tą bombę tutaj. Może to trzeba stanąć na chwilkę czy coś.
Come on.
To jest najgorszy pomysł na time trial, na jaki mogli wpaść w ogóle twórcy. No i jak to nie trafiło? No jak? No i... Dajcie sobie spokój, naprawdę. Ja muszę chyba w sufit patrzeć, żeby normalnie tam trafić w tą tarczę. Jeszcze nie wziął bomby oczywiście. Aha, aha. Nie można zrobić na szybko, nie? Nie można, nie można. No nie, muszę się patrzeć wyżej. Dupa. No ja się patrzę wyżej.
Wy w ogóle widzicie, gdzie jest postawiona ta kropka? Jest postawiona na tarczy! To dlaczego trafia w ścianę? Debil! Nie, po prostu mnie rozwali coś od środka. Czekajcie, mam pomysł inny. Aha, no tak. Mhm. Zapomniałem. Nie wiem, czym ja w ogóle dostałem, nie?
Come on.
Dlaczego nie umiem czekać? Part jeden. O, nie mogę. Mam dosyć już powoli. Ciekawe, jaki będzie ostatni poziom, hech. Ej, nie! Bo ominąłem kryształ. No tak, i coś jeszcze? I coś jeszcze? Macie do dodania? Ej, powie mi ktoś jak? Ej, tam był koniec! Potem był koniec! Widziałem tam flagę. Z pucharkiem. Tym time trialowym. No i dupa. Boże, cały czas się drapę po nosie, bo mnie... Swędzi cały czas. Mhm. O Jezu. Chcę chociaż dotrzeć do końca, żeby wam pokazać. Ha, ha, ha. Prześmieszne, normalnie prześmieszne. Dlaczego ja nie odczekam sobie tej chwili właśnie? I później jestem w tyle. Dlaczego on nie chce podnieść tej bomby? Zaraz do was wracam.
Boże, słuchajcie, udało mi się. Zrobiłem to w dwadzieścia minut. Mniej niż dwadzieścia minut. I mam pięć sekund zapasu! Uff! Tak się cieszę. Została mi ostatnia czasówka, którą zrobiłem na następnym odcinku. E, find Red Coins. Dobra, zaczynamy. Uhuhu. Ale się cieszę, że mi się udało to zrobić, matko. Bałem się, że to będzie takie ciężkie. Ale powiem wam, że naprawdę. Jedne time triale, ten poprzedni był tragiczny. Chyba najgorszy ze wszystkich, moim zdaniem. Eee, nie będę go wspominać zbyt dobrze, ale cieszę się bardzo, że nie będę musiał już wracać do tej gry. Tak szczerze mówię. Cieszę się, że nie będę musiał wracać do tej gry. Ehm, bo, bo, bo tak. <laughs> Bo gra jest naprawdę ciężka momentami. Naprawdę przy, może przyprawić czasami gracza o płacz. Tak gry nie powinny działać, no. Moim zdaniem. Dobra. Ulala, ile monet. Miliony monet normalnie. Co? Czasami się zastanawiam nad tym, co ja w ogóle mówię. Dobra. Fajen. Dziewięć. O, tu jest dziesiąta.
Dobra. O, raczej na spokojnie chyba zbiorę sobie te monety wszystkie. O nie, a dobra, nieważne, będziemy tam wracać. Oj, tu jest jeszcze moneta, super, ja to wszystko zbiorę. To, że przedostatni poziom trafił się taki łatwy, naprawdę. Uch. Dobra, ja wolę sobie to rozwalić i tak. Chociaż czekajcie. Eee, tu powinno... Dobra. Tu są wszystkie monety już. No. dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. I Puzzling e, Passages. Tak? Puzzling Passages? Tak, Puzzling Passages. Zrobiliśmy sobie na sto procent. No i w następnym odcinku zaczynamy sobie ostatni poziom pod tytułem Heart of the Temple. Um, boję się tego poziomu, bo to już jest ten ostatni. E, I boję się, że ten time trial będzie dopiero wymagający. Um, tak więc muszę się przygotować psychicznie. Tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Lucky's Tale na PlayStation V R.